Ze mną w studiu goście Ignacy Morawski, ekonomista Pulsu Biznesu. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry.
I Mateusz Michnik, analityk ekonomiczny F O R. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sześć pytań sobie wypisałem do, do, do panów. Czy zobaczyliśmy jakiś program gospodarczy w dzisiejszym expose e, premiera? Ignacy, zacznij.
Nie, to expose było skoncentrowane głównie na ocenie dokonań dotychczasowych tego rządu i pokazaniu, że to, co się dzieje, jest dobre. E, Wiele było głosów, że ten rząd nie zaproponował żadnej ciekawej koncepcji rozwoju kraju, wizji, e, pewnej koherentnej, całościowej, koherentne, koherentnego całościowego planu. No więc Donald Tusk przyniósł listę rzeczy, które udało się osiągnąć i wymieniał te, te kwestie. Jeżeli chodzi o przyszłość, przyszłości poświęcone było mniej czasu i z tej części, która dotyczyła przyszłości, głównie uwaga była zwrócona na rozliczenie z rządem Prawa i Sprawiedliwości, plus kilka kwestii gospodarczych, takich jak deregulacja, spadek inflacji, podtrzymanie szybkiego wzrostu gospodarczego. Więc generalnie można powiedzieć tak, to expose to była lista tematów pod ogólnym hasłem jest dobrze i będzie dobrze.
Mateusz Michnik, zgadza się pan z taką diagnozą?
Tak, zgadzam się. Tak naprawdę no, Donald Tusk musiał się pochwalić, że ten rząd coś osiągnął. E, możemy tutaj się zastanawiać, na ile to jest podyktowane polityką rządu, a na ile koniunkturą, e, ale tutaj się zgodzę, że tym tematem przyszłościowym z perspektywy gospodarki e, jest deregulacja. Deregulacja, która już miała wchodzić w życie, miały być ustawy przyjęte do końca maja.
To jest w takim duchu foru.
Tak, ale tak naprawdę tutaj jest też ten problem, że ta, te starania deregulacyjne, liberalizacji gospodarki są dalej niewystarczające, nawet biorąc pod uwagę fakt, że premier Donald Tusk ogłaszał wielkie konferencje, ta deregulacja stała się ważnym hasłem wyborczym, ważnym hasłem politycznym, bo nie mówimy też nic o prywatyzacji, która też jest pewną koniecznością w polskiej gospodarce.
No to jest stała agenda wasza, żeby deregulować i e, prywatyzować więcej, więcej wolnego rynku. Zastanawiam się, na ile ten wątek deregulacji to jest taka kalka z tego, co działo się w Ameryce i mody na Doge i Dodge i działania Muska, które chyba nie wypaliły do końca, ale to jest pewnie osobna trochę dyskusja. Ale chciałem was zapytać o to, co waszym zdaniem w gospodarce jest istotne dla ludzi, dla wyborców. No bo tutaj na naszej antenie wy w swojej pracy zajmujemy się parametrami gospodarczymi, które są całkiem niezłe. Jest wzrost gospodarczy, jest niskie bezrobocie, jest inflacja, która b, b, odpuszcza i, i ta tak zwana drożyzna nie jest już tak dotkliwa, nie jest już takim tematem. Ale czy społeczny odbiór tej rzeczywistości gospodarczej jest zbieżny z tymi czynnikami? Czego od gospodarki i od rządu w kwestii gospodarczej chcieliby ludzie, waszym zdaniem? I, i za czym zagłosowali w tych ostatnich wyborach? No bo tu mamy ta, ta, jak, jakiś parametr do, do, do oceny. Ignacy.
Takim wskaźnikiem ekonomicznym, który ma największy wpływ na poparcie dla rządu i na odsetek wyborców, którzy pozytywnie oceniają rząd, jest realna dynamika płac. Czyli wynagrodzenia, przeciętne wynagrodzenie i dynamika tego wynagrodzenia minus inflacja. Więc oczywiście im szybciej rosną płace, im niższa jest inflacja, tym średnio rzecz biorąc poparcie dla rządu jest wyższe, ale oczywiście to nigdy nie jest relacja jeden do jednego, bo zawsze e, kraj żyje odmiennymi tematami, odmiennymi marzeniami. Wydaje mi się, że takim drugim aspektem dziś, bardziej może eksplicite wyrażanym przez wyborców, bo płace to jest coś, co każdy podświadomie pewnie mm, czuje jako czynnik determinujący jego oceny polityczne, ale coś, co wyborcy wyrażają otwarcie jako swój postulat, to dziś jest taka potrzeba dużych, ambitnych programów rozwojowych. Wydaje mi się, że to jest element, który Donalda Tuska zaskoczył, bo Donald Tusk przed wyborami z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku obiecywał zakończenie projektów typu Centralny Port Komunikacyjny. Przedstawiał je jako wielkie marnotrawstwo pieniędzy, e, jako pewien wyraz takiej manii wielkości niepotrzebnej. Ale nagle się okazało po kilku miesiącach rządzenia, że presja wyborców jest ogromna, że jest potrzeba, żeby te projekty pchać do przodu, więc dziś one są trochę na froncie, można powiedzieć, programu rządowego. Tylko wydaje mi się, kłopot tego rządu polega na tym, że on nie jest ich właścicielem, nie jest właścicielem tych pomysłów, nie jest właścicielem tych projektów. Szczególnie tego najważniejszego, najgłośniejszego, czyli Centralnego Portu Komunikacyjnego. To nie ten rząd zaczął ten projekt. I ilekolwiek, jak, jak długo by Donald Tusk nie mówił o tym, że oni realizują, ten, że ten rząd realizuje to lepiej, szybciej, efektywniej, to nigdy to nie będzie taka lokomotywa poparcia, prawda, dla, dla tego rządu.
Panie Mateuszu?
To tutaj wrócę jeszcze do tych statystyk gospodarczych, które mogą być ważne dla wyborców i ostatnie wybory parlamentarne w Polsce też to pokazały. No, oprócz płac realnych inflacja. Tutaj można e, wyjść z hipotezą, że Prawo i Sprawiedliwość e, upadło w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku e, właśnie przez inflację, która jest bardzo widoczna dla wyborców. Zgodzę się z płacami realnymi i rozszerzę wątek Centralnego Portu Komunikacyjnego. Myślę, że wyborcy po prostu oczekują sprawczości od rządu i z jednej strony to powinno opierać się na dowożeniu pewnych postulatów, na z jednej strony tej deregulacji, ale też realizowaniu postulatów, z którymi szli do wyborów, ale samo No, przeprowadzenie jakiejś zmiany legislacyjnej nie wystarczy. Prawo i Sprawiedliwość bardzo mocno angażowało się w kampanie informacyjne na temat swoich projektów i wydaje mi się, że rząd Donalda Tuska też musi się tak sam reklamować, że dowieźli te postulaty, co też widać. Donald Tusk w czasie tego expose chwalił się rentą wdowią, czy też programem Aktywny Rodzic, z którymi też szli do wyborów, ale dalej to nie jest coś na miarę tego centralnego portu komunikacyjnego, czy tak dużego świadczenia jak pięćset plus.
No jestem ciekaw. Ten, ten głos o tym, że rząd powinien komunikować się pojawia, ale ja słyszałem też taką opinię, że to jest takie przełożenie takiego języka wręcz terapeutycznego do świata polityki i spraw społecznych, że wystarczy ludziom zakomunikować i oni wtedy y, przejrzą na oczy. No niektórzy powątpiewają, że, że w tym rzecz, a nie chcę tego y, otwierać, bo jeden ważny element chciałem jeszcze poruszyć, no bo mamy taki konkret, y, decyzja o tym, projekt, żeby okresy przepracowane na umowach zlecenie i J D G wliczać do stażu pracy, no i wtedy urlop nam się wydłuży, wtedy szybciej na emeryturę będzie można pójść. Jakieś takie dostosowanie na rynku pracy, gdzie te emocje związane z formą zatrudnienia też pewnie są jakimś takim czynnikiem ważnym społecznie. Jak ten ruch oceniać gospodarczo i politycznie, Ignacy?
Jest to odpowiedź na postulaty lewicy. Donald Tusk próbuje w jakiś sposób spoić ten rząd, znaleźć wspólny język, wspólny program, wspólną koncepcję. Podziałów w ramach tej koalicji jest bardzo dużo. Nawet po expose w mediach pojawiały się oceny ze strony koalicjantów, że expose było złe. Więc widać, że generalnie chemia w ramach tej koalicji nie jest silna. Czy jak to się mówi, nie ma chemii. Natomiast ten postulat, aby do czasu pracy wliczać czas przepracowany na umowie zlecenie, na działalności gospodarczej, jest właśnie odpowiedzią na postulaty, to jest na, na, na ten program Lewicy. I ja myślę, że to jest pewnie słuszny ruch. Tak? Mieliśmy przez dłuższy czas problem, szczególnie w dużych miastach, w sektorach tak zwanych kreatywnych, kłopot z zatrudnianiem na, na umowy śmieciowe, czyli umowy zlecenie, umowy o dzieło, działalność gospodarczą. I rzeczywiście ludzie pracujący na tych formach zatrudnienia później mają kłopot, kiedy liczy im się na przykład czas urlopu, prawda? Bo czas urlopu, liczba dni urlopu w ciągu roku zależy od tego, ile się przepracowało. No ale pytanie, przepracowało na jakiej zasadzie?
Czy dwadzieścia sześć dni, czy dwadzieścia, to jest już spora różnica, prawda?
Więc, więc to ma sens, chociaż oczywiście jak ze wszystkimi regulacjami, jak przesuniemy regulację w lewo, to się one, że okazuje, że ona nie pasuje do jakiejś rzeczywistości. Jak przesuniemy ją w prawo, to nie pasuje do innej rzeczywistości. No jest dużo ludzi, którzy w ogóle nie pracują na umowę o pracę i których ta regulacja nie będzie dotyczyć. Ale co do zasady tak, no to jest ruch w dobrym kierunku.
Panowie, tu musimy niestety stawiać kropkę. Mój plan sześciu pytań niestety nie wypalił, ale, ale jeszcze się zobaczymy. Ignacy Morawski, Mateusz Michnik, wielkie dzięki.
Dzięki.
Dziękuję.